Teraz nie włączaj jeszcze.
W żłobie leży kolenda, podkład znów odtwarzanie.
Nie, odtwarzaj.
1 z 8.
Strzałka w dół.
Odtwarzaj od początku. 2 z 8. Wczytywanie.
W żłobie leży, któż pobierze kolędować małemu Jezusowi, Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. My zaś sami z piosneczkami za wami pospieszymy, a tak tego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Naprzód tedy niechaj wszędy zabrzmi świat wesołości, że posłany jest nam dany Emanuel z niskości. Jego tedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości. Jego tedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości. Koniec.